Cześć, z tej strony Czarrnykot i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z serii, w której odwiedzam stare MMORPG. Tym razem odwiedzam 4story. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy. Tak wygląda gra po zalogowaniu się. Od razu wrzuca nas do okna tworzenia postaci i widzę, że tutaj mamy wybór rasy. Felin, wróżka albo człowiek. To pozostaje od początku bez zmian, tak jak pamiętam. I mamy jeden nowy serwer, cztery stare, więc może wybiorę ten nowy. Mamy trzy kanały do wyboru, no i mamy klasę. Mamy do wyboru maga, kapłana, zaklinacza, wojownika, rycerz cienia, łucznik i tyle. Więc takie dosyć standardowe klasy z MMORPG-ów. No i wybiorę sobie zaklinacza może, bo to jest taka, powiedzmy, unikatowa klasa tutaj. A więc tak, zaczynamy, powiedzmy, cutscenką, której nie zdążyłam <laughs> nawet przeczytać. Wyskoczyła mi tutaj misja na środku ekranu, okej, akceptuję to. To nic nie robi, okej, wykonaj. Aha. No dobra. Pierwsze co, zaczynamy na koniu. To w ogóle nie kojarzę chyba innej gry, która się zaczyna, wiecie, od razu, że macie mounta. Zawsze te mounty się odblokowywały jakoś tam, szybciej lub później. Po drugie, mamy wielką, ogromną wróżkę, która I guess, że jest po prostu moim petem. No i wygląda na to, że mamy też autotracking. I po prostu to, co widzę teraz na ekranie, to jest jeden wielki chaos, bo mam tyle rzeczy wszędzie tutaj. Samouczek przeklikam, powiedzmy, zamknijmy. Tutaj mi wyskoczyła reklama <laughs> item shopu, nie, takich rzeczy nie róbcie, <laughs> drodzy twórcy gry. Potem tutaj mamy lokację, kanał, ok, pasek życia standardowo level. Dostałam potiona jakby od razu po stworzeniu postaci na expa i co 10 sekund otrzymuję punkty doświadczenia. To jest dosyć ciekawe i faktycznie punkty doświadczenia mi rosną. Honor serwera, nie wiem, co to jest, <laughs> nie kojarzę. Mamy szczęśliwą liczbę, dużo ikonek. Zamknijmy tego boskiego ducha. Jeszcze więcej ikonek i teraz jakby przechodząc do tej niższej części ekranu, to tutaj jest jeden wielki po prostu, nie chcę mówić brzydko, ale bałagan. A i właśnie wbiłam level, okej, super. Mam po prostu 40 skilli na pasku, no może trochę mniej, bo jeszcze mam potiony. Mam w ogóle jakieś eliksiry niewidzialności premium, nie wiem, tutaj są rzeczy, które ja mam, czy które ja mogę kupić, <laughs> nie czaję. Tutaj mam bardzo dużo skilli i nie rozumiem, dlaczego ja wszystkie dostaję na start, bo to jest cholernie przytłaczające w tej chwili.
W torbie mam nagrodę za awans na 5. poziom. To ja może teraz polecę z tym autotrackingiem. Tak, to jest bardzo mobilkowy, bym powiedziała wręcz autotracking. Spadłam z konia i ta gra jest zdecydowanie za głośno. Jeśli chodzi o 4story, to był taki, nazwijmy to, główny darmowy klon WoWa. Czemu te skille tak bardzo głośno ryczą, a cała gra jest cicho? Moja postać cała wykonała mi misję. Sama zabiła sobie moby. Sama każe mi kliknąć F, żeby mogła iść sobie dalej z powrotem. I tak jak widzicie na załączonym obrazku, klikasz F i twoja postać idzie, zabija sobie moba. Klikam F, żeby szła do kolejnego moba. Znowu sama go sobie zabija. Mogę kliknąć F drugi raz, żeby użyła jakiegoś skilla. I jakby gra za mnie decyduje, jaki to będzie skill. To jest naprawdę taki potężny, mobilkowy feeling, gdzie klikacie po prostu, żeby postać szła i progresowała za was. Jakby wiem, że w Black Desercie, który jest powiedzmy w topce tych obecnych MMORPG, jest coś podobnego, tylko że jakby no postać na auto może przejechać między NPC-em a NPC-em, czy tam miastem a miastem. No i to jest bardzo przydatne, bo w Black Desercie po pierwsze nie ma waypointów, po drugie nie ma teleportacji, nie licząc teleportacji do najbliższego miasta. Sami musicie grać, tak? Sami musicie rozmawiać z NPC-ami, sami musicie bić mobki. Tam ta opcja automatycznego chodzenia jest jak najbardziej trafiona. A tutaj, no dziwi mnie takie rozwiązanie, szczerze mówiąc. Oczywiście na początku tego nie było, <laughs> absolutnie nie pamiętam takiego czegoś. Też w ogóle w tamtych czasach to jeszcze nie było takie popularne. To auto robienie rzeczy się tak naprawdę dopiero pojawiło właśnie, gdy gry mobilne zaczęły zyskiwać popularność. Automatycznie wykonujesz misję mistrzyni Błan i jedzonko. Świeci mi się tutaj coś w górze, że zrobiłam nowy rekord w gorączce łowów i może zobaczmy, co to jest. Zauważyłam, że jest tutaj napisane na dole, że ranga resetuje się ta w każdy poniedziałek, a ta ranga się resetuje co miesiąc, czyli jakby tutaj mamy dopiero 2 dni, bo dzisiaj jest 2 sierpnia. Na razie jest południe w poniedziałek. Było dosłownie kilka osób, które biły moby, jak wnioskuję, bo ja się tutaj też wyświetlam, a zabiłam te parę mobów. No ale to znaczy, że ktoś tam się loguje jeszcze mimo wszystko do tej gry. Czy ja zgubiłam mojego ducha? Dlaczego on się tam został? Halo? Znowu mi się wyświetla reklama, że mam sobie kupić potiona na expa i w ogóle to przeawczyłam sobie trochę i mój eliksir na expa się skończył niestety. Ale mam już 7. level, także szaleję. Ten interfejs jest super na razie nieczytelny dla mnie. Każą mi się gdzieś przeteleportować. No dobra, lecimy z tym.
Questy są całkowicie po polsku. Ciekawa jestem tylko, czy nowy content też jest po polsku, bo często jest tak, że te gry twórcy w pewnym momencie porzucają tłumaczenia z tych takich języków, powiedzmy, mniej popularnych. Na przykład w Neverwinter tak było, w Rappelz też tak było. Nie jestem pewna, czy w Aionie też tak przypadkiem nie było. Jeśli chodzi o grafikę, to model postaci wygląda w sumie spoko. Moby też wyglądają ok. Jest to gra z 2009 roku, więc ma już 12 lat, ale jest to gra free to play. To też zawsze trzeba brać pod uwagę, że są to gry na robionym mniejszym budżecie, powiedzmy, tak? Cały czas samouczek mi tutaj spamuje, że mam używać F-ki, żeby <laughs> używać skilli. To jest dosyć ciekawe, że każą mi ogólnie używać tylko jednego albo dwóch skilli pod tą F-ką. Pocisk many, no dobra, no to może trzech. I wyświetla mi się cały czas na środku ekranu ta rzecz, czyli wnioskuję, że jest to po prostu taki mini quest, nazwijmy to. Jest to mój pierwszy quest na zabicie większej ilości mobów. Jeśli chodzi o grafikę świata, to nie jest zachęcająca i w ogóle strasznie mnie tutaj rozprasza, co jakiś czas wyskakuje mi taki super ekstra rozmazany napis. Messenger mi się wyświetlił, że mam zrobioną jakąś misję. Mogę wybrać teraz moje królestwo. Jak przywołać z powrotem mojego duszka? Czemu ty, Gromi, nie każesz tego zrobić? Okej, znalazłam ikonkę i z powrotem jest moja pani duszek ze mną w walce. Zaskakujący jest jej model, że teoretycznie z jednej strony ma obcisłą górę, powiedzmy, a na dole to jest sukienka i trochę się to po prostu nie komponuje ze sobą. Skille wyglądają, myślę, tak standardowo jak na grę z tamtych czasów mniej więcej. No ten świat wygląda strasznie pusto i strasznie tak smutno. Chyba trochę za dużo tych mobów wziąć na siebie, działcha. A, podjadę szybko! Teraz w ogóle mi się ogarnęło, że ja to tak trochę mam pełno w torbie. Zaraz tutaj poglądamy, co mi tutaj wpadło do torby. To jest ciekawe, że wyskoczyła mi znowu reklama Item Shopa, że mam sobie kupić jakiś bank z Item Shopa, żeby nie mieć pełnego eku. Okej, dostałam staffa plus 6, którego mogę sobie tutaj wrzucić na moją zaklinaczkę. Lewym zakładamy. Tego nie mogę nosić, tego też nie mogę nosić, to jest słabsze. Tego też nie mogę nosić. Tego też nie. Czy ja mogę z kimś tutaj handlować? Jakoś w to wątpię. Otworzyłam moją torbę na 5. level i z tego dostałam daję czekoladę doświadczenia. Pelerynę, wow! No w sumie peleryny to było coś unikatowego dla właśnie WoWa. Następny podarunek mam na 10. level, który już też wbiłam. Dostałam bilet do lochu stolicy.
Eliksir wzrostu, którego też nie mogę użyć, bo mam już odpalony jakiś z questów. I wracam do robienia mojej misji. Następny podarunek dostaję na poziom 15. To, że moja postać bije sobie sama moby, ma <laughs> pewien plus, bo w czasie robienia questów mogę sobie pooglądać, co to mam w ekwipunku i co się w ogóle dzieje w tej grze. Chodzi mi to, że ta torba jest faktycznie tak bardzo malutka i to, że moby cały czas się na mnie agrują. Ta grafika naprawdę przypomina mi bardzo tego naszego podstawowego WoWa. Tylko że ten świat w porównaniu do WoWa to jest po prostu pusty. A, i każą mi teraz wybrać kraj. No dobra, to będzie dosyć istotne, podejrzewam, wybór. Decyduję się na niebieską frakcję. Teraz wiecie, nie hejtujcie, nie hejtujcie, ja tu wybieram tylko po opisie. Mamy znowu tą dziwną cutscenkę z, powiedzmy, rozmazanym screenshotem. Mój duch się znowu zgubił. Chyba że w mieście go nie mogę mieć. <gasps> O, man, jestem w mieście. Dużo rzeczy się tutaj dzieje. Oj, tablica jak w WoWie. Portal mi się każe teleportować. Ja nie chcę się teleportować, ja chcę poglądać, co jest w mieście. Zobaczmy na mapę. Miasto, no takie dosyć duże. O, i mogę na mapie sobie klikać, gdzie chcę iść. Fajna rzecz. To jest coś, czego bym się nie spodziewała w starej grze. Gra kryształów. I mam wrażenie, że to jest jakaś forma gamblingu, okej? Mamy NPC wiewiórkę, która urodą nie grzeszy. Potem mamy wypożyczalnię, kolekcjonerów, portale misji, jakiś tam sobie NPC-ów. Przejdźmy się jeszcze po tym mieście. Tą tablicę z questami, codzienne misje. Po prostu robię misję. Okej. Od portalu do portalu. Znowu jestem w jakiejś innej lokacji. Tak na dobrą sprawę to nawet nie mam czasu, żeby się przyjrzeć za bardzo. No strasznie wowowe klimaty z takiej wanilii. Właśnie zdałam sobie sprawę z tego, że moja wróżka poza prześwitującym strojem z przodu świeci nie tylko przodem, ale też tyłem. Strasznie niepokojący jest model tej wróżki. Jak w WoWie młodzi gracze mieli fantazję na temat Night Elfów i w ogóle elfów i elfek, to może w 4story tą funkcję pełniły wróżki od zaklinacza. To znaczy duchy, przepraszam bardzo, duchy. Boskie duchy. No boska to ty byłaś w tym 2K9. No i już widzę, że zrobienie tej misji trochę potrwa, bo mam zabić 30 sztuk. W torbie znowu nie mam miejsca i znowu nie mogę zbierać itemów. Ale chyba dostałam dodatkowy plecak. Tak. O wow! Mam dodatkową torbę, super! A niestety dalej nie lecą mi itemy na moją postać. Aby otrzymać 1000 punktów bonusowych, zanieść do Ariadny 100 monet. No to trochę mi brakuje, tylko 99. Strasznie martwi mnie brak miejsca w moim ekwipunku. I znowu zgubiłam mojego ducha. Widzę, że w mieście są jakieś spadki FPS-ów, trochę nieuzasadnione, no ale wnioskuję, że to zasługa optymalizacji.
Zwłoki boskie. Coś! Co ja zrobiłam? Moment. Zaraz do tego dojdę. Odeślij. A, chciałam porozmawiać z NPC-em i odesłałam biednego duszka w kosmos. W końcu mogę handlować. No właśnie, w końcu jestem w mieście. Dobra, sprzedaję wszystkie moje rzeczy. To moje cenne srebrniki. On to wszystko dla wojownika i dla łucznika drobi. To jest jawna niesprawiedliwość i dyskryminacja. Zastanawiam się, czy nie spotkałam żadnego gracza na razie, dlatego że jestem na takim po prostu kanale, na takim serwerze, czy faktycznie gra całkowicie opustoszała. Każą ulepszyć mi laskę. No dobra. Ściągam więc moją laskę. Laskę, nie, wiecie co, mam wrażenie, że czasami polskie tłumaczenia po prostu no nie pasują, nie? Muszę to tutaj wrzucić, I guess, i do tego zwój. To mi się kojarzy z zwojem z Metina do ulepszenia. Ojej, jeszcze coś muszę tutaj wrzucić. Za pomocą tej funkcji możesz ulepszyć swoje uzbrojenie. Pomogą Ci w tym przedmioty z naszego cash sklepu. Jest, super ekstra. Wszędzie spamujcie reklamami cash sklepu. Cash, w ogóle cash? Czemu cash sklep? Albo idziemy w prawo i mówimy cash shop, albo idziemy w lewo i robimy sklep premium albo coś takiego. Tak, dajcie mi więcej reklam, że mogę sobie kupić eliksir, który mi daje 100% szansy na ulepszenie, albo eliksir, który sprawia, że przedmiot nie zostanie zniszczony przy nieudanej próbie ulepszania. No, wiecie co, ciężko mi tego nie skrytykować po prostu. Ale zresztą myślę, że każdy sobie tutaj opinię na temat takiego czegoś sam wyrobi. Ulepszenie mi bardzo przypomina to z Black Deserta, tym, że tam nie spamują wam, że możecie kupić itemy, które wam dają 100% szansy na ulepszenie. I cyk, reklama na eliksir wzrostu. I chcesz kupić przedmiot z cash shopu. Aha, ja widzę, że kliknęłam w cash shop, ale on mi się otworzył w czymś, czego mój OBS nie nagrywa. Tak to nazwę. Teraz was przełączę na ekran. To jest mniej więcej to, co ja teraz widzę. Nie wiem, otworzyłam cash shop, który tak na dobrą sprawę wysłał mi grę. No i muszę stwierdzić, że ta postać wygląda znacznie gorzej w tym stroju, który ma teraz, niż w tym, co miała na sobie, gdy ją tworzyłam. Próbowałam jeszcze raz otworzyć cash shop i on po prostu nie działa. Także <laughs> Zabawnym jest fakt, że z jednej strony zostałam zaspamowana reklamami cash shopu, a z drugiej strony nie mogę z niego nawet skorzystać. A szkoda, bo chciałabym zobaczyć, co tam w ogóle jest. To jest naprawdę zastanawiające, bo podejrzewam, że to jest no <laughs> jedyne źródło dochodu. No boję się to mówić, ale obawiam się, że to taki trochę znak, że ta gra już po prostu została porzucona całkowicie. Chociaż nie wiem, może powinnam jeszcze wejść na forum, zobaczyć, czy ktoś tam w ogóle coś pisze. Nawet nie wiem, jak wyglądają serwery prywatne 4story. Raczej to jest taka gra, która no nie była najpopularniejsza. Nawet pośród tych darmowych gierek. Wydaje mi się, że 4story zostało zgniecione na przykład przez Runes of Magic albo no przez te stare klasyki Cabala, Metina, wiadomo. Ja sama też w 4story pograłam tylko chwilę, mimo tego, że gra wyglądała dla mnie spoko. Chociaż grałam w zupełnie innych lokacjach niż te, które widzę teraz i absolutnie nie pamiętam nic takiego, co widzę teraz, żebym miała wszystkie skille konia, peta na start. No i z pewnością nie było systemu auto-questingu, auto-trackingu, w ogóle wszystkiego auto. Powabna kocia bestia. Jak sądzicie, powabna czy nie? Bo dla mnie tak trochę... <laughs> Nie, to wygląda strasznie. Wygląda, jakby jej ktoś wyciął żebra. Ale zauważyłam, że mam na pasku skille, które pozwalają mi przywoływać rzeczy jakieś takie. A, nie mogę kastować, jak mnie coś bije, super. Tada! Przyzwałam oko chaosu. Bardzo piękne. To po prostu jest taki mini katun. A nie, czekajcie, to nie to uniwersum. A chyba mogę mieć tylko jednego przyzwańca w danym momencie. No cóż, jednak decyduję się na wróżkę, tak? Kolejny quest na zabij 30. Cóż, przynajmniej robi się sam. Nie będę tego ukrywać, teraz jestem w takim momencie, w którym ciężko mi nagrywać ten materiał, jak właśnie na razie nie widzę nic dobrego, co by tutaj w tej grze było, bo nie spotkałam ani ludzi, ani na czacie nikt nic nie pisał. Nie wiem, czy to po prostu wina serwera, czy czego. Może spróbuję stworzyć jeszcze postać na innym serwerze, zobaczyć po prostu w tym samym rankingu chociaż, czy tam w ogóle ktoś się wyświetla. Cash shop, którym zostałam zaspamowana z każdej strony, nie działa. Jeśli graliście w 4story, to powiedzcie mi, z jakimi bolączkami 4story się borykało na endgame'ie, na late game'ie, w late game'ie, na endgame'ie, że gra sobie po prostu umarła. Bo tak jak mówię, nie chcę tutaj, wiecie, wylewać hejtu na brak graczy czy coś tam, no bo to zależy od serwera, wiadomo. To wzmocniony przedmiot, musisz podać swoje ID, aby móc go... Dobra, nieważne. Nawet nie znam swojego ID. I poziom to jest przedmiot plus 4, come on! I nie da się go sprzedać. A! Dostałam kamień szlachetny. W tym kamieniu ukryta jest magiczna siła. Jeśli go użyjesz do przedmiotu, to zwiększy się jego poziom o 1. Próba ta może się jednak nie udać. I kolejny item dla wojownika. No nie.
Ja to chyba wojownikiem miałem jednak grać. Kombat jest kompletnie statyczny, ale postać przynajmniej może skakać. Haha! No to też może być dlatego, że gram zaklinaczem i kastuję zaklęcia, no. No i fajnie. Kolejny item dla wojownika. Kolejny item dla wojownika. Wow! O, to dostałam coś dla siebie. Szok i niedowierzanie. Ale nie mogę założyć. Nie. Czemu ja zabiłam czyjąś pociechę? What? Pociecha Baraksów. Dlaczego dziwnie się czuję, jak zabijam czyjąś pociechę, wiecie? Mam jakieś takie negatywne skojarzenia. Znowu pełna torba. Dalej nie mogę założyć gaci, bo mam za mały level. I zdobyłam tytuł, brak tytułu, chojraki żebrak. Brak tytułu, zdobyty tytuł, brak tytułu. Mogę sobie usiąść. No chwilowo nie mogę, bo mnie biją moby. Zaskakującym jest fakt, że moja postać się trzyma za siodło tego konia. Zastanawiam się, czy endgame też tak wygląda. No podejrzewam, że nie, bo na endgame raczej się będzie decydowało samemu, co się chce robić, a nie szło się za autopilotem. No dobrze, i teraz chwila prawdy. Jestem na serwerze Mortal, Mortals, coś takiego. <laughs> I to było tutaj. Ranga. No i tutaj już widać, że zalogowało się przynajmniej tych 6 graczy. I wejdźmy jeszcze w panel gildii. I jest więcej gildii niż było na tamtym serwerze nowym, czyli wychodzi na to, że nowy serwer nie cieszy się zainteresowaniem lub nie cieszy się już zainteresowaniem, bo może przez moment był jakąś taką, wiecie, ciekawą rzeczą. Zapraszam Was na podsumowanie. Poza faktem, że zostałam kompletnie zasypana reklamami z Cash Shopu, co jest, myślę, że dosyć popularne w tych starszych gierkach, tylko że o dziwo w tej serii jeszcze się z tym nie spotkałam, czyli w Metinie i w Last House tego nie było. To Cash Shop w ogóle nie działa, więc jakby nawet nie dali mi go ocenić, a szkoda, bo byłam bardzo ciekawa, co tam znajdę poza przedmiotami zwiększającymi doświadczenie dwukrotnie, czy dającymi 100% szansy na ulepszenie. No, to nie brzmi dobrze, ale tak jak wspomniałam, jest to dosyć popularne rozwiązanie w tytułach, które zaczynają chylić się, powiedzmy, ku upadkowi. Jeśli chodzi o graczy, to na pewno nie zaczynajcie gry na nowym serwerze, bo tam ich nie spotkacie, ale tak jak widzieliście na końcu filmiku, na tym serwerze na M, znowu zapomniałam, <laughs> gracze już byli, gra nie jest całkowicie martwa, więc to jak najbardziej na plus. Na to, co ja zobaczyłam, ciężko jest zaprzeczyć, że jest to gra bardzo mocno inspirowana światem World of Warcraft. Zdziwiło mnie dodanie autopilota i ilość rzeczy, które dostajecie na start, bo dostajecie wierzchowca, peta, wszystkie skille i och, nie, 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 za dużo, za dużo.
<laughs> Czułam się kompletnie przytłoczona tym wszystkim. Jednakże trochę czuję się tak, jak wtedy, gdy pierwszy raz grałam w 4story, to znaczy ta gra się nie wyróżnia, nawet spośród tych starych tytułów. Przynajmniej te mechaniki, które widzicie na początku, bo być może są faktycznie w dalszej części gry jakieś rzeczy, które ciężko spotkać w innych tytułach, ale jeśli chodzi o samo wejście do gry, to nie dziwię się, dlaczego te wiele lat temu nie grałam dłużej w 4story, bo te faktycznie początkowe poziomy raczej nie zachęcają. Grafika nie jest super. W dzisiejszej wersji gry gracz może się czuć naprawdę bardzo przytłoczony. Mimo wszystko myślę, że ciekawie było zobaczyć 4story po latach. Grafika nie zastarzała się jakoś super, kombat oczywiście jest statyczny, ale mimo to widać, że twórcy próbowali coś zrobić z grą, żeby ją, można powiedzieć, ukażualowić na dzisiejsze standardy gier MMORPG i to jest fajne, ja to doceniam. Jeśli graliście w 4story, to napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tym odcinku i jakie kwestie pominęłam, a które są dosyć istotne dla tej gry. Tak jak mówiłam, ja w tym tytule nie byłam jakimś zaawansowanym graczem, więc jedynie mogłam ocenić to, co widziałam po prostu w innych tytułach MMORPG na początkowych poziomach. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszam do komentowania i dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia lub dobrej nocy.